STS Zakłady Bukmacherskie, sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Martin, za tobą mecz pauzy spowodowanej żółtymi kartkami. Wracasz do drużyny, wracasz na pierwszy mecz rundy mistrzowskiej. Zagramy w Krakowie, skąd całkiem niedawno przywieźliśmy bardzo miłe wspomnienia.
No tak byłoby super powtórzyć ten wynik. Na pewno myślę, że Cracovia się na nas lepiej przygotuje, ale myślę, że jesteśmy w stanie to powtórzyć i znowu tam wygrać, bo myślę, że na wyjazdach teraz może gramy lepiej jak u siebie i to musimy wykorzystać i musimy odrobić tą stratę, którą teraz zrobiliśmy z Piastem.
Właśnie, Martin, nie grałeś przeciwko Piastowi z wiadomych przyczyn, czwarta żółta kartka. Teraz tak trochę przewrotnie zapytam, uważasz, że gdybyś był na boisku, byśmy przynajmniej tego meczu nie przegrali?
<laughs> Nie, tak nie uważam, bo myślę, że nie graliśmy zły mecz. Po prostu zrobiliśmy dwa, można powiedzieć, takie głupie błędy i to zadecydowało o wyniku, ale myślę, że na przykład w drugiej połowie do tej czerwonej kartki myślę, że zdominowaliśmy i graliśmy bardzo dobrze. Szkoda, że nie zdobyliśmy gola, bo tak by ten remis przynajmniej był, ale mówię, no to był taki mecz na remis, tylko zrobiliśmy dwa błędy i myślę, że Piast grał troszeczkę doświadczenie, ale nie możemy wracać już do tego meczu. Teraz przed nami 7 bardzo ważnych meczów i musimy zrobić co najwięcej punktów.
Właśnie, Martin, po tej kolejce, po tej 30. kolejce pechowej dla nas, pechowej, bo przegranej, nasza strata do miejsca trzeciego i czwartego no, nieco się zwiększyła z 2 do 5 punktów. Z jednej strony to dużo, z drugiej strony to mało, biorąc pod uwagę, że jest dystans jeszcze 7 kolejek.
No tak, 7 meczów jest naprawdę dużo i myślę, że teraz nie jest różnica, że są 2 punkty albo 5, bo za 2 tygodnie może być już inaczej i możemy być w czołówce, bo teraz te mecze grają się szybko i między sobą to możemy zabierać punkty tym drużynom w czołówce i na to liczymy, że tak będzie. No.
Kolejne pytanie o skąd się bierze w zasadzie to, że wygraliście 4 ostatnie wyjazdowe mecze. 4 czy 3? 3. Wygraliście 3 ostatnie wyjazdowe mecze. Natomiast u siebie ostatnie 2 spotkania tylko jeden punkt, z czego ten punkt uratowany bramką w ostatniej minucie.
<laughs> Ciężko powiedzieć, no jakby wiedzieliśmy to, to tak nie robimy na pewno, ale nie wiem, czy może to być tym, że zawsze zrobimy punkty na ciężkim wyjeździe i troszeczkę się zadowolimy z tego i później u siebie to nie wygląda tak dobrze, ale jak mówiłem, ja myślę, że z Piastem nie zagraliśmy tak słaby mecz jak na przykład z Plockiem, po prostu zrobiliśmy błędy. Szkoda, że wychodzi tak, że to jest w tych meczach u siebie, ale to nieważne, czy u siebie, czy na wyjeździe, my musimy robić po prostu jak najwięcej punktów i teraz robimy na wyjeździe i ja mam nadzieję, że tak będę i teraz w tych najważniejszych meczach u siebie i zrobimy znowu jakąś serię jak teraz.
To jeszcze na koniec zadam pytanie, bo wiele na to wskazuje, że w końcu na stadiony wracają kibice. Na razie w dosyć mocno ograniczonej liczbie, no ale nie będzie chyba już tej atmosfery sparingu.
No tak, cieszymy się z każdego kibica, bo naprawdę jest to takie dziwne, jak się gra przed pustymi trybunami, słuchać za każde słowo i jak mówisz, jest to jak sparring. I teraz mówię, cieszymy się za każdego kibica i jak będę 1000 albo 2000, to myślę, że już nasi kibice potrafią zrobić dobrą atmosferę.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.